Słuchajcie, nie będę bawił się w krytykę zdjęć, że ktoś mi będzie wysyłał zdjęcia, ja będę tam jechał po nim, co robi źle i tak dalej, no bo to, to, to nie ma sensu. Ja jedynie co to m, m, mogę na przykład ocenić taką pracę, no słuchajcie, jak mogę, ja na przykład robię to tyle lat, jak mogę ocenić oso- osobę, która się uczy, no to co ja mam powiedzieć? No ucz się dalej, prawda? Ale ja mogę jedynie co wskazać, co można na przykład, na, na czym można się skupić w nauce i tylko pod takim względem mogę ocenić pracę, bo wiecie, no ja na przykład jako plastyk, to ja oceniam przede wszystkim y, pracę w taki sposób, czy po, po pierwsze, pierwszy wariant, czy ona jest skończona. Jak jest dla mnie nieskończony tatuaż, czy w ogóle jakakolwiek praca, z jakiegokolwiek powodu, no to już się tak słabo to yy, widzę, nie? Ale jeżeli ktoś ma skończoną, no to wtedy jestem w stanie ocenić, co było źle i dlaczego. I oczywiście taką ode mnie dostaniesz. Tak mówię, słuchaj, Izabela, wyślij mi, ja... Okej, no może być i twoja, nie twoja, no. Yy, co byś chciała, żebym ja ci odpowiedział? Yy, mam, rozumiem, że liczysz, że to teraz zrobię, tak? No to jak mi teraz to wyślisz, to ja to teraz zobaczę. Automatycznie. Także